Zawsze chciałem być taki popularny jak Mata lub taki jak mój brat. Zawsze takim osobom zazdroszczę, bo mam takie najbliższe marzenie. Zawsze i wszędzie spotkasz mnie. Zawsze i wszędzie spotkasz Krecika. Zawsze i wszędzie spotkasz mnie. Zawsze i wszędzie spotkasz Krecika. Miałem marzenie mieć pieska. Nic się nie zmieniło oprócz popularstwa. Chciałem, żeby każdy wokół mnie kojarzył i chciał autograf, i chciał autograf. Zawsze i wszędzie spotkasz mnie! Zawsze i wszędzie spotkasz Krecika! Zawsze i wszędzie spotkasz mnie! Zawsze i wszędzie spotkasz Krecika! Robię dla was filmiki, kochani, no moi, ale nie o tym. Zawsze chciałem być taki jak Mata lub mój, mój brat. Zawsze i wszędzie spotkasz mnie. Zawsze i wszędzie spotkasz Krecika. Zawsze i wszędzie spotkasz mnie. Zawsze i wszędzie spotkasz Krecika. Zawsze mnie spotkasz gdzie? Tam, gdzie będę. Zawsze mnie spotkasz gdzie? Tam, gdzie będę. Autograf możesz mieć ze mną, ale dzisiaj nie o, o tym, ziom, tylko o tym, że chcę być taki popularny i fajny, i fajny. Zawsze i wszędzie spotkasz mnie! Zawsze i wszędzie spotkasz Krecika! Zawsze i wszędzie spotkasz mnie! Zawsze i wszędzie spotkasz Krecika! Ale nie dzisiaj o tym ją, ale tylko o tym, że wychodzę spod stron. Ale nie dzisiaj o tym ją, ale tylko o tym, że wychodzę spod stron. Kiedyś napiszę książkę o mnie, ziomeczku, zrozum mnie. Kiedyś napiszę książkę o mnie, ziomeczku, zrozum mnie. Zawsze i wszędzie spotkasz mnie. Zawsze i wszędzie spotkasz Krecika. Zawsze i wszędzie spotkasz mnie. Zawsze i wszędzie spotkasz Krecika.